Łatanie tłumika samochodowego za pomocą cementu do tłumików i taśmy do tłumików. Malutka dziurka, co? Auto od jakiegoś czasu czemuś dziwnie głośno pracowało i okazało się, że do tłumika końcowego można było prawie włożyć rękę. Wiadomo, że do mechanika zawsze daleko, a samochód ciągle potrzebny. Pod ręką była akurat wiertarka ze szczotką, więc nie trzeba było bawić się ręczną szczotką drucianą czy papierem ściernym. Dziura była na tyle duża, że sam cement do tłumików i taśma nie wystarczyłyby na długo. Dlatego dla wzmocnienia poszedł kawałek uchwytu rynnowego, który po lekkim wygięciu idealnie objął tłumik. Na pierwszej lepszej stacji benzynowej kupiłem wcześniej cement do tłumików i dla dodatkowego uszczelnienia jeszcze taśmę do tłumików. Całość kosztowała około trzydziestu pięciu złotych, a produkty te są dedykowane do wysokiej temperatury i właśnie takich szybkich napraw. Czyli przede wszystkim prowizorka, jeśli coś się wydarzy w trasie. Wiedziałem, że wymiana tłumika i tak mnie czeka, ale z ciekawością musiałem spróbować, co te zestawy naprawcze są warte. Po przejechaniu wiertarką całość dokładnie przymyłem, a potem odtłuściłem jakąś resztką rozpuszczalnika i dopasowałem przygotowaną wcześniej łatę. Następnie cement na palucha i smarowanie dookoła, tak żeby jak najdokładniej uszczelnić wszystkie miejsca. Zresztą dokładną instrukcję i tak znajdziecie na opakowaniu. Poczekałem przez noc, żeby wszystko wyschło, następnie popukałem, postukałem, żeby sprawdzić, czy to w ogóle trzyma. I było naprawdę mocno. Cement związał i wydawał dźwięk prawie jak metal. Zacząłem więc przymierzać taśmę. Tej niestety w opakowaniu za dużo nie ma, bo tylko jakiś metr, więc trzeba naprawdę dokładnie wymierzać, jak to przykleić, jeżeli tak jak w moim przypadku dziura jest w beczce, a nie gdzieś na cienkiej rurze.
Przy klejeniu trzeba mocno i dokładnie dociskać, żeby ta aluminiowa taśma dobrze dopasowała się do wszystkich nierówności. Łatwo przybiera ona kształt i dosyć dobrze przyczepia się podłoża. Po przyklejeniu to w zasadzie koniec. Można na chwilę włączyć silnik, żeby całość złapała temperatury i to wszystko. Można jechać. A, no i na koniec ważna sprawa. Samochód trzeba dobrze zabezpieczyć, by nie spadł z lewarka i nie przygniótł osoby, która dłubie przy tłumiku. U mnie to był dodatkowy, porządny pniak przy progu i jeszcze kawałek drewna pod tylnią osią, więc solidne trzy punkty podparcia, plus oczywiście zaciągnięty ręczny i auto na biegu.
Minęło jakieś pięć tysięcy kilometrów i tłumik wygląda jeszcze w miarę na nieruszony. Przynajmniej ten cement, bo z tej strony taśma trochę się zdarła, ale z drugiej jeszcze jako tako trzyma. Co prawda tutaj odstało, ale nie hałasuje. Więc jeżeli chodzi o prowizoryczne rzeczy na kilkaset czy na dwa trzy tysiące kilometrów, to takie łatanie może być.
W sumie to nie myślałem, że wytrzyma to aż tak długo, ale pewnie dużo zależy, jak dokładnie się to zrobi. Gdybym nie dołożył łaty z metalu, to przejechałbym maksymalnie kilkaset kilometrów. Gdybym użył tylko samej taśmy, to pewnie maksymalnie dwa trzy tysiące. A tak przejechałem prawie sześć tysięcy, zanim mechanik wymienił cały tłumik. Więc jak ktoś jest akurat bez kasy albo w trasie, to polecam te zestawy naprawcze.